Dzień dobry. Upadła nisko się skłania z portalu upadli kropka p l. Dzisiaj z recenzją dla wydawnictwa Otwarte książki pod tytułem Pandemonium autorstwa pani Lauren Oliver. Okładka w ten sposób się prezentuje. Hmm. Według mnie znacznie gorsza od pierwszej części. Pierwsza część była bardzo klimatyczna, fajna, taka e, myślę, że właśnie w klimatach antyutopijnych. No dobra, ale nie sądźmy książki po okładce, dlatego szybciutko przejdźmy do fabuły. Opowiem Wam, o czym opowiada nasza e, historia. Całe zamierzenie historii jest takie, że opowiada o świecie, w którym miłość jest traktowana jako choroba. Ale proszę, przecież to jest choroba. Hello! Dlatego nie do końca zgadzam się, że to jest klimat antyutopijny, raczej utopijny. Nie miałabym nic przeciwko, jeżeli ktoś by mnie poddał lobotomii mózgu, która wycięłaby wszystkie wspomnienia i wszystkie, wszystkie, wszystkie rejony, które są odpowiedzialne za uczucia. Każda dziewczyna, która choć raz miała zranione i złamane serce, powie Wam to samo. No dobra, ale szybciutko do fabuły. Hmm. Historia się zaczyna mm, troszkę od e, dziwnego miejsca, gdzie, w, gdzie ja otworzyłam książkę i zaczęłam czytać. Oczywiście nie zwróciłam uwagi na, e, na, na, na wstęp, który jest e, określony jako teraz. Mm. I nie zastanawiałam się nad tym, co to może oznaczać. Pierwsze słowa, pierwsze strony opowiadają o tym, że Lena, która funkcjonuje już w tej chwili w świecie jako Magdalena, jest przystosowana do życia, udaje osobę, która jest po zabiegu, ma swoje poukładane życie, funkcjonuje już w nowej szkole. Trochę mnie to wkurzyło. Mówię, what? Dlaczego? Co się działo? Co się działo między zakończeniem drugiej części, a zakończeniem, a przepraszam, a początkiem pierwszej części? No, jak można było tak skrzywdzić czytelnika? Ale spokojnie. Zaraz po tym parę kartek jest kolejny jakby rozdział, który jest określony jako wtedy. Wtedy on opowiada o tym, co się działo właśnie od momentu zakończenia pierwszej części do, do momentu, w którym Lena zostaje Magdaleną oraz jest już przystosowana do życia w, W świecie normalnym, jako poniekąd konspiratorka działająca w ruchu oporu dobra, ale widzę, że myślę, że część z Was wie, jak zakończyła się pierwsza część, dlatego może być to dla Was zaskoczeniem na pierwszy rzut oka, jeżeli nie wiecie o tym, że w książce, książka jest podzielona na chwilę obecną oraz retrospekcję. Jeżeli będziecie wiedzieli, będziecie spokojnie podchodzić do książki, na pewno nie będzie wielkiego szoku, który ja przeżyłam. No dobra, szybciutko dalej o fabule. Dziewczyna żyje w, w świecie, w którym miłość jest chorobą, tak jak opowiadałam. Nie chciała się poddać zabiegom, nie chciała się poddać systemowi, który miał za zadanie dopasować ją do odpowiedniego mężczyzny na podstawie testów oraz badań. Postanawia uciec z Aleksem, którego ja bardzo lubiłam. Lubiłam tą postać ze względu na to, że prezentował sobie sobą postawę buntownika, takiej osoby, która, e, która, która jest pewnego rodzaju przewodnikiem dla niedoświadczonej dziewczyny. Duży niepokój odczułam, gdy zauważyłam brak tej postaci w tej części książki. Natomiast wydawnictwo obiecuje nam postać Juliana, e, osoby o bardzo odmiennych poglądach na miłość, jeżeli chodzi o Magdalenę. Czy Julian przypadł mi do gustu? Przede wszystkim byłam bardzo ciekawa Juliana i dążyłam jego osobę, to jakim jest człowiekiem, co sobą reprezentuje i czy będzie w stanie zastąpić mi Aleksa. Czy zastąpił mi Aleksa? Nie, nie zastąpił mi Aleksa, natomiast jest to postać, która jest bardzo charakterystyczna. Cała książka mm, jest odmienna od pierwszej części. Ciężko mi jest ocenić, czy jest gorsza, czy jest lepsza. Lena jest osobą na pewno inną, jest osobą dojrzałą, jest osobą wiedzącą, czego chce, czego oczekuje od, od życia, która stara się w jakiś sposób udzielać się w inicjatywie, w którą wierzy. Hmm. Czy, czy jest to dobre? Jest to na pewno inne. To jest taki fabularny rozwój postaci. Na początku poznajemy ją jako nieopierzoną nastolatkę, później yy, poznajemy w drugiej części ją jako osobę pełną doświadczeń, swojego rodzaju cierpiącą, wspominającą, zastanawiającą się, czy mogła e, zmienić e, los, pragnącą. E, Pragnącą zrobić coś dla lepszego jutra. Dlatego Lena działa, tak jak na początku wspomniałam, w ruchu mm, oporu. O, dobre słowo. Tak, w ruchu oporu. Działa również, co ciekawe, w organizacji, która się nazywa Ameryka Wolna od Delirii. Tam poznaje Juliana, który działa jako jeden z głównych działaczy tego ruchu. Jest również synem bardzo wysoko postawionej osoby, która jest zwolennikiem wolnej Ameryki od Delirii. Cóż można powiedzieć więcej o fabule, żeby Wam nie zdradzić? Myślę, że o fabule starczy, ponieważ jest to bardzo subiektywna sprawa, kto ile lubi. Może troszkę teraz mojej opinii o książce. Książka według mnie jest gorsza niż pierwsza część, natomiast pomimo tej opinii dalej twierdzę, że wciąga, jest interesująca, warto ją przeczytać. Dlaczego? Dlatego, że jest pewnym następstwem pierwszej części i mówi o tym, jak potoczyły się losy naszej Leny, a koniec, <laughs> koniec jest zaskakujący. Ja mogę Wam tylko powiedzieć, że moja mina w momencie, gdy doszłam do ostatniej strony książki, była tak. Myślę, że to powinno Wam dać do zrozumienia, że, że chyba warto przeczytać książkę do końca. Chociaż nie jest to łatwe. Mi w całej treści coś, coś zgrzytało, chociaż język oraz styl pisania autorski, autorki jest na najwyższym poziomie, to nie było to. Dla mnie brakowało mojego Aleksa, chociaż chyba nie powinnam tego mówić. No dobra, już powiedziałam, trudno. E, za dużo Aleksa nie, u, nie, u, nie uraczycie w tej e, książce. E, Myślę, że trochę też drażniło mnie, drażniły mnie te przejścia teraz, teraz, wtedy. Retrospekcja jest okej, natomiast nie za częsta. Każdy kolejny em, rozdział robił się coraz krótszy, co nadawało akcji bieg. Do tego stopnia, że może ta akcja była aż za szybka dla mnie. E, Delirium, e, czyli pierwsza część, była w znacznie spokojniejszym tonie pisana, znacznie spokojniejsza akcja była. Dlatego chyba bardziej przypadła mi do gustu. Co więcej, to była historia miłości Aleksa i Leny.
Natomiast druga część jest bardziej książką akcji niż książką mówiącą o miłości. Natomiast oczywiście coś tam, coś tam się szykuje między Julianem a Magdaleną. Co? Musicie przeczytać książkę, żeby przekonać się sami. Dobra, wiem, już i tak długo gadam, kończę już powoli, powoli. Czy przeczytam trzecią część? Tak, na pewno przeczytam e, trzecią część. Jestem ciekawa e, zakończenia. E, natomiast cieszę się, że będzie to już ostatnia część, że nie będzie ta seria przeciągana e, nie wiadomo jak długo. Wiadomo, że w tej chwili modne są tasiemce książkowe, które mm, są robione chyba trochę dla kasy. Ta książka na pewno nie jest zrobiona dla kasy, jest, jest godną i wartą polecenia. I tego właśnie robię. Polecam zarówno Delirium, jeżeli jeszcze nie czytaliście, jak również kontynuację Pandemonium, tylko miejcie na uwadze to, że jest to książka odmienna od pierwszej części. Jestem bardzo ciekawa ostatniej, ostatniego tomu. Myślę, że to będzie zderzenie dwóch światów. Ale to tylko moje przypuszczenia. Nie szukałam, nie goglowałam tym razem. Pozwalam się zaskoczyć wydawnictwu Otwarte. Mam nadzieję, że zaufają mi i również przedpremierowo otrzymam egzemplarz recenzencki, a dzięki temu będę miała okazję opowiedzieć Wam trochę więcej o trzeciej części. Pozdrawiam ciepło, upadła.